Właśnie sobie składam most. Wszystko, co może być na nowych częściach, wzmacniane półosie, plus do tego blokada H F E T dwieście osiem pod dwadzieścia sześć zębów, czyli mamy tutaj tą półośkę wzmacnianą o praktycznie tej samej grubości, co półośka w tylnym moście. Bardzo fajna sprawa, polecam. Chciałem Wam powiedzieć to, co ja kiedyś sobie przez przypadek zrobiłem. Chyba jak pierwszy raz montowałem wzmacniane półosie, sobie wszystko poczyściłem, porobiłem, poskładałem zwrotnicę, czopu jeszcze nie przykręcałem, piasty i na kozaka wkładam tą e, półośkę. No jest problem, bo ten przegub, patrzcie jak on tutaj jest już na milimetry praktycznie, na, no, na pół centymetra e, ma tutaj bardzo mało luzu po bokach, tak? On będzie skręcał, wypełnia praktycznie całą tą kulę. No i niestety jest taki problem, że przez e, zwrotnicę on już nie przechodzi, także pod do demontażu i do montażu tych wzmacnianych półosiek e, trzeba demontować też całą zwrotnicę. Tutaj mamy zwrotnicę i tutaj fakt faktem ona przechodzi, ta pół, ten wzmacniany przegub, nie ma z tym problemu, natomiast w momencie, kiedy tu jest założony, e, założona już półośka, spięte jest to i musimy sobie tam to włożyć i tym operować, żeby nam weszła ta półośka w koło koronkowe w moście, tak, do mostu generalnie, no to już jest bardzo duży problem, tak, i tego nie jesteśmy tak naprawdę w stanie wymanewrować w momencie, kiedy ta zwrotnica jest założona. Także gdyby ktoś kiedyś montował, pamiętajcie, zwrotnica zawsze do zrzucenia. Wiem, że to da się zrobić, ktoś mi kiedyś powiedział, że to tak założył, no ale to trzeba tam troszeczkę młotkiem się pobawić, a no szkoda tuc młotkiem po, po czymś takim, no zwłaszcza, że to do najtańszych rzeczy nie należy. Pozdrawiam, cześć.